Poniedziałek, poniedziałeczek, poniedziałek, witam Was z samego rana. Jest teraz godzina siódma dwadzieścia siedem. Rozpoczynamy nowy tydzień. Wiecie co, tak sobie myślałem wczoraj, jaką taką najważniejszą cechą jest cecha Polaków, czy cecha nas wszystkich, Polska. Wiecie, jaka to jest cecha charakteru? Narzekanie. No i niestety Polacy mamy to bardzo mocno we krwi. Jakkolwiek by nie było, nawet jakby było super, nawet jakby naprawdę były dobre emocje, to tak i tak gdzieś tam wewnątrz nas zawsze za każdym razem musimy co zrobić? Musimy ponarzekać, czyli no, zauważyć to, że y, może być inaczej, że nawet jak jest wszystko dobrze, to ale zawsze szukamy tej dziury w całym. Niestety, y, no tak po prostu gdzieś tam jest to w naszych polskich organizmach, w naszej polskiej mentalności. A co, gdyby w tym tygodniu obrócić sytuację? Niech naszą potężną, największą bronią stanie się pozytywne myślenie. To znaczy, nie szukaj tego, co jest złe, ale szukaj tego, co jest dobre w tobie i wokół ciebie. Nawet jest takie powiedzenie, nie? W Polsce mamy, że nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być, oczywiście dodajemy gorzej. A może zrobić coś takiego, nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być lepiej. Zatem niezależnie od tego, w jakiej sytuacji w tym tygodniu jesteś, w jakiej, nie wiem, z czym się zmagasz, z czym się borykasz, pomyśl, że może być lepiej, może być inaczej. Kto jest dawcą tego wszystkiego? Tego dawcą wszystkiego dobra, które trzeba wydobyć ze swojego serca, jest właśnie Bóg. I tego Tobie życzę. Wydobywaj ze swojego serca tą nieustanną gotowość do zobaczenia świata w kolorach. Niezależnie od tego, jakby nie było. Niech dzisiaj Pan Bóg pozwoli Ci pokolorować swoje życie. Niech ten tydzień będzie taki po prostu inny. Nawet jak jest źle. Pamiętaj, może być lepiej. I tym, który również sprawia, że może być lepiej, jesteś Ty i ja. Czyli podejmuj dobre decyzje. Yy, unikaj zła. Zobacz nawet w swojej teściowej. <laughs> To jest taki prosty przykład. Oczywiście są wspaniałe teściowe, proszę mi tutaj źle nie zrozumieć, że to też może być dobry człowiek. Zobacz swoim zięciu, swoim sąsiedzie, z tym, z którym się kłócisz. Nie wiem, mamy takie osoby, z którymi nam po prostu trudno w życiu, nie po drodze w życiu, którzy są dla nas wyzwaniem, może nawet krzyżem. Pamiętaj, że każdą relację, Jeśli to jest możliwe, jeśli ty zechcesz, da się naprawić. Że każdą sytuację da się zobaczyć w pozytywnych kolorach, a reszta, a reszta przyjdzie sama. I zobaczysz, że pozytywne myślenie zradza też pozytywne czyny. Dobre myślenie powoduje to, że zaczynasz być człowiekiem po prostu radości, człowiekiem innym, ale przede wszystkim takim, który chce zanieść dobro drugiemu człowiekowi. I tego Wam w tym tygodniu życzę. Zatem mniej narzekania, więcej pozytywnego myślenia. Jak widzisz ten film, uśmiechnij się. Pójdź może nawet z, z komórką, czy w czym tam, czy, czy, w czym to oglądasz, do lustra i zobacz, że na twojej twarzy oprócz tego takiego mm, zniechęcenia, takiego jakiegoś mm, widzenia czarnych kolorów, może jeszcze pojawić się uśmiech. I tego uśmiechu Tobie życzę. Uśmiechnij się, zacznij pozytywne myślenie, aby ten tydzień był po prostu inny. No to powodzenia, trzymajcie się. Z Panem Bogiem, cześć!